Siema, dzisiaj taka dość monotonna robota, bo e, obsypuję fundamenty znajomego. Do obsypania jest ten fundament i ta jedna, e, jedna dziura, bo ta druga zostaje, bo tam będzie piwnica. Nie wiem, dla mnie to pewnie chłopaki zagęszczarkami przelecieć, ale no uważają, że nie trzeba, no ale to ja już się nie mieszam. Ja mam to tylko zasypać. A jak to później będzie, to nie moje zmartwienie. O, rano był przymrozek, ale teraz ładnie słońce wyszło, to jest całkiem ciepło. Więc nawet przyjemnie się robi. Trochę tej ziemi tutaj jest, choć ziemi, piasku do przesypania, no ale ogarniemy. Tak jak mówię, no dla mnie powinni to zagęszczarkami przelecieć, żeby to się ubiła. Żeby ten piasek się ubił.
Ale no to już oni są fachowcami.
No jest wszystko w porządku, jest dobrze, dobrze robią. Dobrze, wszystko jest w porządku.
Ja tu tylko mam zasypać. Myślę, że jak łyżką podociskam trochę, to się zagęści, no.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Chyba nie. Jak dla mnie takie obsypywania to no, jest dość monotonne. <laughs> Kręcę się tą koparką jak w karuzeli. No ale za to nie da się tu nic spieprzyć.
O, znajomy kupił ten dom i go tutaj troszkę rozbudowuje, bo jest mały. No, miałem dzisiaj jechać sobie na grzyby, no ale wczoraj, no to znaczy w piątek zadzwonił znajomy, żebym przyjechać i obsypać te fundamenty. No i z dzisiejszego grzybobrania nic. Ale może, nie wiem, zobaczymy, ile mi się tutaj zejdzie. Może jeszcze uda mi się pojechać. No tam to już zasypałem, teraz jadę tu fundamenty dalej. No chłopaki zagęszczają <laughs> wodą.
To szok.
Każdy ma tam jakiś swój sposób. Spycham teraz lemieszem, bo idzie troszkę szybciej.
No trochę tej wody tutaj będą musieli wlać, żeby to się zagęściło. Chyba ekipa nie ma zagęszczarki. No i zagęszczają to wodą. Muszę podszlifować e, szybko złącze troszeczkę, bo zaczyna mi się na razy, jak odpinam, zmieniam łyżki, to zaczyna się blokować. Mam szybko złącze, mam Lenhofa i podejrzewam, że tam może coś się delikatnie przy łyżce wygięło, albo coś się minimalnie wklepało, no i muszę to troszeczkę podszlifować, bo no muszę pierdolnąć młotkiem, bo inaczej nie chce się rozblokować. Znaczy no rozblokować, wypiąć się chcę. Ale to taka kosmetyczna poprawka, można powiedzieć. Trochę teraz lemieszem popracuję. Z pół do dwunastej. No może uda mi się jeszcze dzisiaj na grzyby przejechać. Zobaczymy.
Mam trochę zaległości w montażu, bo mam tam e, nagrane na trzy cztery filmy. Ale może w niedzielę coś mi się tam uda zmontować. To zacznę wrzucać. No i co, to by był koniec. Także do następnego. Mercedes.